Zacytować słowa świętego Jana Pawła II zaczerpnięte z przesłania do Sejmu i Senatu RP wygłoszonego dnia 11 czerwca 1999 roku. Chciałbym życzyć Sejmowi i Senatowi, aby w centrum ich wysiłków ustawodawczych zawsze znajdował się człowiek i jego rzeczywiste dobro. Z powyższych refleksji wynika, że polski wkład w dzieje praw człowieka i ich praktycznej ochrony jest całkiem znaczący. Warto zabiegać, by współcześnie w warunkach jednoczącej się Europy i ciągłych dyskusji nad ostatecznym kształtem uprawnień i wolności ludzkich oraz sposobami minimalizowania zjawiska ich łamania, Polacy mieli tego świadomość. Jeszcze korzystając z możliwości wypowiedzi, chciałbym przypomnieć o jednej, bo poza tutaj prawami człowieka i ogólnie pojętym prawem, zajmuję się od kilku lat, praktycznie całe dorosłe życie, miejscami pamięci narodowej. To 21 sierpnia upłynęła 70. rocznica śmierci podpułkownika Macieja Kalenkiewicza Kotwicza. Ta dosyć ważna data przeszła praktycznie mimo echa w mediach, a był to człowiek, nie bójmy się tego słowa, wybitny, cichociemny, na początku jeszcze uczestnik kampanii wrześniowej, później jeden z żołnierzy majora Dobrzańskiego Hubala, przez niego wysłany na zachód, gdzie właśnie wyszkolił się jako cichociemny, czyli do zrzucenia na teren kraju. Jako taki został ze spadochronem zrzucony, walczył na naszym terytorium, następnie pozostał na Kresach, żeby świadczyć o ich po prostu polskości. Kiedy już Sowieci w 1944 roku zajmowali nasze tereny z cichym przyzwoleniem Zachodu, bo takie były ustalenia. Nasi żołnierze tego niestety nie wiedzieli, więc walczyli. On tutaj pozostał jako swoisty strażnik i świadek polskości Kresów. Niestety właśnie 21 sierpnia 1944 roku zginął w bitwie, czy potyczce pod Surkontami, jako praktycznie ostatni komendant Nowogródzkiego Okręgu Armii Krajowej. Tutaj artystyczna wizja jednej z walk Kotwicza na Nowogródczyźnie, w lasach Nowogródczyzny, przez pana Marka Szyszkę wykonana. On był nazywany przez Sowietów szalonym lub bezruki major, gdyż stracił prawą rękę w 1943 roku. Tutaj widzimy właśnie trzyma pistolet parabellum w ręce lewej, prawą ma niestety już amputowaną. I tak wygląda pod Surkontami pomnik podpułkownika Kalenkiewicza Kotwicza i jego podkomendnych. Tak dzisiaj wygląda. Tutaj fotografia znajomego z olsztyńskiej strony rowerowej Mariusza Proskwienia. Wcześniej tam było za czasów sowieckich bardzo źle, tam wypasały się krowy, nie było tych krzyży, była jedna zbiorowa mogiła wszystkich tych żołnierzy.
Ogólnie teraz, mimo że znajduje się to na ziemi białoruskiej, to jest w jakiś sposób zadbane i wygląda tak, jak wygląda. No, można tam być, pojechać. Także ta 70. rocznica, chciałem właśnie nadmienić tego człowieka, który no, był wybitnym żołnierzem i niezłomnym, jednym z tych wyklętych, o których tylu się teraz mówi. A jakoś 70. rocznica jego śmierci upłynęła mimo uszu jakoś tak. Może właśnie przez to, że zginął w obronie Kresów.
Raczej niezłomnych niż wyklętych.
Nie. No niektórzy. Znaczy ja myślę, że ci wyklęci to jest tym, niektórzy polemizują, ale to już się przyjęło i ma to swoje uzasadnienie, że oni mieli być wyklęci, a my ich teraz tutaj dowartościowujemy w pewien sposób. Także to